Witam serdecznie, ukłony Łojciec z tej strony i drugi odcinek gry w nieskończoność. Pozwoliłem sobie tutaj e, zaprezentować polskie tłumaczenie e, tego tytułu. Angielski e, tytuł, nieco łamię sobie nad nim czasami język, a nie chciałbym tu tworzyć jakichś angielskich potworków. <laughs> Wydaje mi się, że polskie tłumaczenie będzie w doskonalszej formie przekazane. E, zakończyliśmy w holu. E, naszym zadaniem generalnie głównym na dzień dzisiejszy jest znaleźć sposób, aby dostać się do pokoju muzycznego. Ok. Aby się dostać do tego pokoju muzycznego... Czekajcie, najpierw przeczytamy tutaj, bo tego miejsca faktycznie nie odwiedzałem.
With the deepest regret, we hereby report that the sons of our Director General and grandsons of the great General Lothar von Schmidt, Paul von Schmidt, Paul
Nekrologii to są. Czyli Paul i Johann zginęli na wojnie. Ja jestem bodajże tym Johannem, o ile sobie dobrze przypominam. Z pierwszego odcinka. Zdjęcie, na którym jesteś razem z bratem. Twój wzrok przykuwa jednak bardziej towarzyszący mu nekrolog. Walczyłeś, a oni pozostawi- pozostawili na tobie krzyżyk. Dobra, mamy kolejne świeczki do kolekcji. Jeszcze póki co nie wiem za bardzo, do czego będą mi potrzebne. Natomiast oczywiście w związku z faktem, że trzeba je wziąć, to je biorę. Kaiser nas wezwał i wszyscy odpowiedzieliśmy z Bogiem w sercach. Okej. To jest dalsza część nekrologów. Trochę prostszych. Przesyłam najszczersze kondolencje z powodu śmierci państwa dwóch synów. Z wyrazami szacunku Ubrygel. Okej. Dobra, słuchajcie, ja w poprzednim odcinku wydaje mi się, że pominąłem tu jedno pomieszczenie. Jakby rozlokowanie tych wszystkich pomieszczeń oczywiście wymaga odrobiny przyzwyczajenia się, co gdzie jest. Tutaj mnie chyba nie było. Zresztą pojawia mi się tutaj w prawym górnym rogu jakaś książka, która sugeruje, że dobrze trafiłem. Naprawa orchestrionu. Szanowny dyrektorze, z pańskim orchestrionem najwyraźniej ktoś majstrował. Sporo części zostało celowo usuniętych. Udało mi się znaleźć cylinder, ale nie mam brakującego trybu, a także taśmy muzycznej, o której pan wspomniał. Klucz odłożyłem do skrzyni w holu wejściowym. Teraz zajmiemy się montażem windy. Z poważaniem Klaus Waters, czy Walters, nie wiem. Tutaj, to jest ta maszyna grająca, to jest tam ich ichniejszy magnetofon. Co tu tak trąbi? Coś tam gra w tle, dobra, nieistotne. Szanowny generale, mam nadzieję, że ten orkiestr oraz marsz, który panu przysłaliśmy, pozwoli choć w niewielkim stopniu oddać atmosferę pola bitwy ku radości pana i pańskiej rodziny, a także będzie zawsze przypominać panu zarówno o własnych niezliczonych zwycięstwach, jak i tych odniesionych przez naszych germańskich przodków. Orkiestron to karabin maszynowy świata muzyki. Za jednym zamachem rozwiąże wszystkie pańskie problemy. Pańscy bracia z zakonu Czerwonego Orła. Okej, okay, czy to jest jakiś prezencik taki skromny? Kosztował, podejrzewam, majątek. Dobra, musimy znaleźć klucz, który znajduje się w holu. Gdzie jest hol? Idziemy w dobrym kierunku. Znaczy, no hol. No dzisiaj są te hole troszkę <laughs> mniejsze. Dzisiaj to się nazywa przedpokój bardziej.
Wydaje mi się, że dość okazały. Dużo przestrzeni zmarnowane na takie ściągnięcie kurtki i butów. Chociaż oni chyba tu butów raczej nie ściągali. Czekajcie, przeczytamy sobie dopiero.
May twenty-fifth, nineteen sixteen.
Magdalena.
Magdalena refuses to accept that both our sons have now taken up service in the name of the Kaiser and the people.
A, czyli to jest matka Johanna.
This is madness.
Madness.
I never wanted to believe Father, but perhaps he was right. Perhaps she cannot be helped. Ever since Father came to stay with us nine years ago, she has changed completely.
Podał jej rtęć.
I have administered quicksilver. After a brief protest, she finally quietened down.
Nie no, ręce opadają. Zmieniła się po tym, jak ojciec się wprowadził. No zajebiście, no. Widocznie ojciec był powodem tej zmiany. To jest ta strzykawka i fiolka, czyli to jest ta rtęć, którą jej pompował dożylnie. Zawsze rtęć wydawała mi się, że jest y, substancją szkodliwą. Z takiego też powodu wycofano termometry rtęciowe. Czekajcie, tu mam klucz do orkiestronu. <laughs> No dobra, dziękujemy za ten klucz. Powiem wam szczerze, że trzeba wiedzieć, co robić, bo można tu pobłądzić. Trzeba czytać faktycznie te notatki. Ja najczęściej to sobie tak, o, jednym okiem, jedno oko na Maroko, a drugie na ten. A jednak trzeba się wczytywać pomimo wszystko. Dobra, skoro mamy klucz, biegnę. Nie mamy żadnych podpowiedzi, także wszystko, na wszystko będziemy, za każdy krok będziemy odpowiedzialni sami.
Hey, stop pushing!
O Jezus, to jakieś echa przeszłości.
It's not my fault you're such a slowpoke. And it's not my fault you can't do a boost upright.
I've told you two, no climbing in through the window.
But you didn't open the door. I knocked for ages and no one answered.
Oh, boys.
O, boys. Dobra, mamy klucz.
Come on in then, but keep the noise down. Your grandfather's sleeping.
Grandfather sleeping. I ta stara dziadyga spała i trzeba było się cicho zachowywać. Czekajcie. Koło, te co oddygałem ze sobą od poprzedniego odcinka. I taśma z muzyką. I teraz odpalmy ten przebój. Musz, muzyka marszowa. O kurde, o Jezus. Co to się stało? O, matka krzyczy. <laughs> Nie no, tragedia faktycznie. Nie dziwię się, że tak zareagowała.
Ogarnęło jakieś szaleństwo. Zresztą ta muzyka marszowa, ona gdzieś z jednej z notatek pisarzy już nie może jej słuchać, także... Czekajcie, czy można to wyłączyć, czy to samo się wygra? O Jezus. Dobra, można wyłączyć. A może nie chce gra? Może musi grać? Będzie od nowa? <laughs> O Jezus, nie. Co ja zrobiłem? Dobra, w związku z faktem, że muzyka wesoło nam tutaj yy, dośpiewuje, możemy zwiedzić sobie resztę tego domostwa. Ja tutaj mnie nie było. Czekajcie. Zapałki, chyba trzecia już paczka. Gazety zawierające listę ofiar. Nie chcę ich czytać, okej. Kolejna świeczka. Bieremy. Nie wiem, na co te świeczki, póki co nie mam pojęcia, natomiast skoro są do zebrania, wydaje mi się, że... A to co to za jakieś przejście? O Jezu, muzyka znowu tutaj zaczęła rozbrzmiewać wesoło. O, świeczka. Ja tu byłem? Byłem tu. Tak. <laughs> Ale tej świeczki nie... Jezus, nakładające się muzyki na, na siebie. Po prostu czuję się jak D J. Czekajcie, tu mnie chyba jeszcze nie było. W celu leczenia zaobserwowanej histerii melancholii pacjentce należy oszczędzać jakichkolwiek napięć emocjonalnych. Konieczne jest unikanie wszelkich przedmiotów lub osób, które mogłyby wywołać atak. Zalecam jeden zastrzyk na dwa dni do czasu ustąpienia objawów. Podczas poważniejszych okresów melancholii można wykonywać jeden zastrzyk dziennie. Czyli to te słynne zastrzyki z rtęci. <laughs> O kurde!
<laughs> Now you're wet too.
Stop splashing! Mama, he got water on me and now I'm all wet.
Mama!
Come and sit on the bank with me. There you go.
There you go.
Now put your feet in the water.
Czekajcie, kolejna świeczka. Ale zobaczcie, jak wchodzę i zabieram, to przerywają te pogawędki.
Nice and warm, isn't it?
Warm and wet.
Nie można wyjść. Co to jest? Jakiś peron?
Look at the sailboats. They're so fast.
I bet they're going to America.
Obraz. On, kiedy ojciec po raz pierwszy zobaczył się na tym obrazie, nawet się nie odezwał. Nie powiedział ani słowa. No nie dziwię się. Jezus.
From Wannsee, the lakes aren't that big.
Moje uszy teraz atakuje kakofonia dźwięków.
Well, who knows? Maybe they'll find a way. They could sail down the Havel, then the Elbe, and all the way to Hamburg, the gateway to the world. From there, anything's possible.
Co tu się stanęło? Dobra, pokój się otworzył. Jezus, wyłączę to, bo już nie mogę tego słuchać. Shut the fuck up. Ładna muzyka, bardzo piękna, natomiast jak to mówią, co za dużo, to niezdrowo. Manekin. Wydaje się, jakby na ciebie patrzył. Hmm. Obadajmy ten teren. Ledwie ośmiela się spojrzeć. Obraz przypomina ci o sprawach, o których chcesz zapomnieć. Okej.
This time I felt him. It was as if my Johannes were standing next to me, placing his hand on my shoulder. Herr Dupré was right. With each session we are drawing closer, I can feel it. There has been a spate of strange coincidences. It is a sign. I have been working on the dummy again. I am trying to fill it with life so that Johannes will accept it and finally return to me.
Cholera, ja nie wiem, czy ja dobrze rozumuję. Ja jestem ewidentnie duchem, a oni próbują mnie tu przywołać i wmanewrować, wpompować w tego manekina, <laughs> żebym znowu ożył. To jest ich plan.
Our family tree is taking root. A gift from Santa Balbina among Karl's father's exotic plants.
Santa Balbina. Przynajmniej jak to wypowiedzieć teraz. Dobra, Santa Balbina.
A piece of my home.
Magdalena pochodzi z Francji. Czekajcie, obejrzymy. Obejrzymy o. Wszystko, co tu będzie w pokoju. Wszystko trzeba dokładnie obadać. O, mamy kolejną notatkę.
While Karl was away, Herr Dupré and I made use of the time to take a tour of the house. He didn't want to see the cuckoo. He believes me. When we entered the salon, he said he felt an icy chill right where the old tyrant died. He brought nothing but misfortune upon us, even when he was still alive. Herr Dupré says that the house attracts many angry souls. He says I should use charms, spirit bells, and knocking three times for the Trinity to try and ward them off until our next session. The angels will aid me in this. I want to believe him, but the awful cuckoo knocks too, and calls out, and wants to eat constantly. It is driving me out of my mind.
My mind. Okej. W środku brakuje cylindra. No dobra. Dziwne wahadełko. Zastanawiam się, do czego może służyć. Czegoś tu brakuje. Dobra. Czegoś nam brakuje. Jezus, ta muzyka jest... Jakby... Nie za bardzo teraz pasuje mi do klimatu. Ale może się mylę. Czekajcie, bo coś dzwoni. Dzwonek do drzwi.
Już idę. O. Paczka. Szanowna Frau von Schmidt, z powodu niezapłaconych rachunków oraz groźby użycia przemocy fizycznej ze strony pani męża, aha, czyli chłop się wkurzył, jej mąż, z żalem informuję, że nie będę mógł osobiście prowadzić naszej sesji spirytualistycznej. Jednak wiedząc, jak rozpaczliwie potrzebuję pani wsparcia anielskich mocy w tym trudnym czasie, przesyłam woskowy cylinder z instrukcjami i inwokacją Angeloi. Angeloi Jolie. <laughs> Ponadto dołączyłem również srebrne świeczniki i poświęcone wahadełko, które reaguje na wszelkie wibracje duchowe. Ponawiać pani w posiadaniu po, po mojej ostatniej wizycie. Pozwoliłem sobie doliczyć koszt powyższych przedmiotów z zaległej płatności. Łączę się z panią w duchu Dipre. Kuźwa naciągacz. Woskowy cylinder spirytualistyczny, świeczniki. Okej. Wow, piłka. Powinienem się wystraszyć, ale jakoś nie, to nie jest straszne.
This is my ball, and don't you forget it! I just wanted to play with it.
Don't you forget it.
Get your own! But mine isn't red. You stubborn little so-and-so. All right then. But make sure you bring it back. Promise?
Promise.
I promise.
Dobra, to są niektóre przedmioty, które przywołują jakieś echa z przeszłości, wspomnieniowe. Czekaj, ta, dobra, stawiamy. <clears throat> Bo to chyba o to chodzi. Pyk. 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 Okej.
Do you have the candles and the matches?
Mam, posiadam.
Very good.
A!
Place the candles in the candlestick holders.
Umieszczam, umieszczam. A ja będę manekinem? Wpompują mnie tam? <laughs> Nie. To mam jeszcze podpalić? Co jest? Kurde, jeża nietoperza.
Do you have the salt for the next step?
Tak, posiadam.
Good. The consecrated pendulum will now show you the order in which you need to mark out the lines of the witch's foot between the candles.
Wait a minute.
Use the pendulum, then mark out the lines with the salt.
Aha.
Once you have done this, we can proceed further.
Co jest? Nie wiesz, w jakiej kolejności narastać linię pentagramu? No tak. A, moment. Wait a minute. Pokazuje mi wahadło. Dobra. Czekaj, ta tu. Dobra. Trzeba obserwować.
Dobra. No i okej, jeszcze jedna linka. Linijka. Okej, jest pentagram. Machnięty solą, czyli już wiem, do czego sól była potrzebna.
Once the sign is complete, you can light the candles.
Ja pierdzielę. Odpalamy świczki. Uuu. Mam nadzieję, że coś się rozkręci, wyjaśni. Dobra, idziemy po kolejne instrukcje od pana gramofona.
Very good. Now, find the personal item that belonged to the deceased.
Mam coś takiego?
You could try the red ball.
O, no właśnie.
We have had some success with it in the past. Do you have the ball that belonged to your son? Good. Now take your seat at the table.
Gdzie to będzie to miejsce moje? Tutaj.
We are ready to begin the seance. Take the deceased's personal object and place it in the center of the witch's foot. I repeat, take the ball and place it carefully in the center of the sign.
Mogę wstać? Aha, dobra, umieszczam. Piła w środku.
We call tonight upon the Angeloi.
Angeloi. O Jezus. Coś się będzie działo?
Know that the occultist Dupre, whose voice speaks to you now and who has studied the chronicles of Akasha, is aware of your presence.
Akasza. Spirytualista stęka.
Yes, I hear you. O Angeloi and spirits of the will, servants of the Lord, the wisdom of the old moon is with you. Join with me now to create an astral bridge, free from the bonds of time and space. I am with you now, Magdalena.
Magdalena.
There are shadows moving through this house. Ghostly entities and demons poison the souls of those who cannot ward them off. Find among them the soul of the child. Find it and lead it to its mother. Lead it through the light and into our circle. Ah. Ah.
Coś się zadzieje? Nerwowo się rozglądam. O.
The child is here.
To chyba o mnie mówią.
Your mother is sitting at the table in your home. Go to her.
Do you understand? Go to her. Go to her and give her a sign. Oh, it's happening. Oh. Close your eyes. Make space for the soul. Yes. Shadow. You can see your shadow.
Co tu się stanęło teraz?
Do not let it deceive you.
Gdzie ja jestem w ogóle? Gdzieś...
Believe in the light of the Mother of Mercy. She is with us. Feel her love.
To mnie przeniosło chyba do okopów.
Yes, child. Settle your pure soul in the body your mother has given you, as you once did upon the miracle of your birth.
Co się dzieje w ogóle?
This is your home.
A, znowu mnie przetepało z powrotem.
I see. Oh, red. You must never use red candles. Do you hear me, Frau von Schmidt? Never red.
Aha, chyba jakiś błąd popełniłem. Czerwone świeczki niekoniecznie.
Is hate. He who prays in hate will be caught.
O kurde, manekin.
But not by the light.
Zemdlał. <laughs>
I sense a presence within. It is not the Virgin Mary.
Mater Dolorosa.
It is her Luciferian counterpart,
No, jakie ma hybrydy? <laughs>
Mater Dolorosa.
Kurde, balans.
Of sorrow.
I co w związku z tym faktem teraz się zadziało? Wstawajem. Wstawajemy. Czerwone świczki tu narobiły trochę bałaganu z tego, co tutaj się... Czekajcie, bo znowu jest dzwonek do drzwi. No dobra, idziemy do drzwi, zobaczymy. Jak to było? Tędy? Ktoś ewidentnie próbuje się tutaj dobić. To nie był trzy do drzwi. Telefon chyba jakiś. Kurde, gdzie był ten telefon? Ja pierdzielę. The fuck? Stój, stój, nie stękaj, bo nie słyszę. Tu.
Nie tu, ja pierdzielę, gdzie to dzwoni? Jestem blisko, jakby daleko. Nie wiem. Tu tego krzyża chyba wcześniej nie było. Sprawdźmy zatem, czy coś się zmieniło tutaj jeszcze w tym domu. No kurde, tu gdzieś jest ten dzwonek. Nie, dobra, nie znajdę go. Nie wiem, co tu się dzieje. Coś tu brzęczy ewidentnie. Teraz się oddaliłem. Tak mnie to wkurza. Dobra, słuchajcie, kończę odcinek, bo nie będę marnował czasu na bieganie i szukanie źródła dźwięku. Znając moje szczęście, jest to gdzieś niedaleko. Tylko nie wiedzieć czemu nie mogę kuźwa znaleźć tego miejsca. Także z mojej strony dzisiaj to wszystko. Odcinek będzie trwał dwadzieścia parę minut, ale wydaje mi się, że jakby na spacery po domu to w zupełności wystarczy. Zapraszam niedługo na kolejne, także trzymajcie się, na razie, cześć.